Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest pierwszy chyba odcinek prezentujący klatkę, w sumie klatki mojego chomika. Mój chomik i mojego synka nazywa się Marshall. Niestety go raczej chyba nie zobaczymy, mimo że jest godzina dwudziesta druga. To nasz chomiczek śpi sobie właśnie tam o, na dole tej zielonej klatki w swoim domku.
Twelve seconds later.
Tak, spędza tam większość swojego dnia. Dobra, no ale może pokażę Wam, jak wygląda wybieg, wybieg klatka chomika. Mamy oczywiście tutaj tą klatkę trio. Pierwszy poziom dolny, tam jest tylko domek. To jest w sumie sekcja do spania. Za pomocą tych oto tuneli, w sumie są to dodatkowe tunele, nie było, nie było ich w zestawie. Zrobiliśmy taki łagodne, takie łagodne wejście chomikowi na pierwsze piętro. To jest tak naprawdę korytarz. Korytarz, który służy chomikowi do wejścia do jadalni. Jadalnia jest na górnym piętrze oraz wejścia do bawialni, ponieważ tą oto rurką chomik przechodzi na swój wybieg. Nazywam tą klatkę zielonym domkiem. Tak, tą klatkę nazywam zielonym domkiem. To może zaczniemy od sypialni. Sypialnia wyścielona jest ile się dało w miarę grubą warstwą trocin, plus tam była chyba ściółka liana oraz siano i tam sobie już chomiczek swoją norkę zrobił. Oczywiście to jest jeszcze klatka przed zmianami, ponieważ niedługo czeka nas mała rewolucja. Klatka jest zabezpieczona za pomocą trytytek, aby moje, moja najmłodsza córeczka, dziecko nie było w stanie otworzyć i dostać się do chomika. Dobra, korytarz to tak naprawdę jest, jak widać, troszkę tam jest gałązek różnego rodzaju. No i mamy wejście na górne piętro, też jest lekko zrobione, żeby było bardziej łagodne. Na górze mamy jadalnię. No i tutaj mamy tak naprawdę tylko miseczkę, miseczkę z jedzeniem, jakieś gałązki oraz poidełko. Jedno poidełko jest tu, drugie poidełko jest na wybiegu. Te poidełko już widzieliście na ostatnim unboxingu, szale zakupów. No i tu jeszcze mamy taki taras, ale nigdy nie widziałem, żeby chomik z tego tarasa korzystał. W sumie ściółka, tak jak ją zrobiłem, tak wygląda. Dobra, to może z korytarza przejdźmy teraz do bawialni. I tutaj mamy wydruk trzy D, który pozwolił nam połączyć ze sobą dwie klatki. Oczywiście chodzi o ten wydruk tutaj umieszczony, ten czarny. No i tutaj mamy kupny tunelik z Zoluxa. Ok, Klatka, w ogóle cały wybieg jest zbudowana z uszkodzonego spodu klatki osiemdziesiąt na czterdzieści. Mojego brata została ona uszkodzona w trakcie transportu. Brat dostał nowe, a ja w tym momencie wykorzystałem. Tą siateczkę już widzieliście na szale zakupów. Do klatki jeszcze wydrukowałem tutaj mocowanie na drukarce trzy D, aby to się ładnie trzymało, oraz na drukarce trzy D z drugiej strony, zaraz Wam pokażę, wydrukowałem jeszcze zabezpieczenie tego połamanego, dwóch w sumie połamanych miejsc, to za chwilkę. No i jakoś to się trzyma. Na górze mamy kawałek pleksji, aby dzieci mogły podejść i od góry obserwować chomika. To ja na razie może zdejmę pleksji oraz zdejmę jeszcze kawałek płyty i troszeczkę podniesiemy nam naszą kamerę, aby była wyżej. Skierujemy ją teraz do naszego wybiegu. Ok, a co mamy na wybiegu? Mamy tutaj tunel, który z czasem zostanie zastąpiony naturalnym drewnianym takim pomostem. Mamy chyba Strixi kołowrotek dwudziestka. Mamy poidełko, mamy taką huśtaweczkę, troszkę gałązek, które widzieliście na unboxingu. Tam z tyłu też jest jeden mostek, tu jeszcze jest kuweta i to jest na razie, a jeszcze jakaś zabawka. No i to jest tak naprawdę na razie tyle. Klatka jest jeszcze przed sprzątaniem i przed zmianą y, ściółki, ponieważ będzie tutaj więcej ściółki, więcej rodzaju ściółki. Myślę, że ściółki będzie gdzieś, jak teraz jest dotąd, to myślę, że pi razy oko dotąd. Jeszcze tak podniesiemy z pięć, z pięć, osiem centymetrów tą ściółkę. Naprawdę sporo tego będzie. W sumie widzieliście na ostatnim szale, że sporo trocin kupiłem, ale też nie tylko trocin, bo tam też były konopne chyba, bodajże też ściółka konopna. Ok. Mamy tam jeden stick, którego chomik już obgryzł. Troszkę go już obgryzł. Jeden stick. To chyba tyle z wybiegu. Też pałąki służyły nam do trzymania, do trzymania hamaku, ale z hamaku zrezygnowałem na rzecz tu kołowrotka, ponieważ wcześniej kołowrotki były dwa w zielonym domku. Dobra, to jeszcze pokażę, jak w jaki sposób naprawiłem tą uszkodzoną klatkę. Jest to bardzo często spotykane uszkodzenie. Jak widzimy, na rogach klatki jest przykręcony fragment po prostu wydruku. Taki kątownik wzmocniony jeszcze na dodatek, który zasłania nam uszkodzony fragment. Może, jak nie zapomnę w trakcie montażu, dać zdjęcia, jak to wygląda z drugiej strony.
Ale od strony chomika jest to bardzo bezpieczne. Chomik nie ma szans wyjścia, wyjścia z tej klatki. To co, słuchajcie, to, to tyle. Jak widzicie, miałem klatkę teoretycznie taką, która nie nadaje się na chomika. Tą klatkę nie tak, sam plastik, mała podstawa i tak dalej, i tak dalej. W troszkę inwencji twórczej i z tej klatki zrobiła się naprawdę mała rezydencja dla chomika. Ja wiem, że zaraz będzie krytyka, że panie, pan ma za dużo tych plastikowych tuneli. Słuchajcie, no mi się osobiście plastikowe tunele podobają. Chomik dużo w nich nie przebywa, w sumie on tylko przez nie przebiega tam i z powrotem. Te tunele na pewno znikną, bo tu będzie taki małpi gaj zrobiony dla chomika. Temu będzie też więcej ściółki, żeby jak na przykład upadł z małpiego gaju, bo tam będzie troszeczkę, no troszkę będzie wspinaczki, to żeby upadł na coś bardzo, ale to bardzo miękkiego. I chyba prawdopodobnie pozbędę się tego domku drewnianego na rzecz domku, który widzieliście w ostatnim bodajże szale zakupów. Tylko nie wiem, czy on mi wejdzie akurat do tej małej klatki, czy nie będzie to niszczyło samego wyglądu, ale to się jeszcze zastanowię. Tak czy owak, najbliższy odcinek to będzie odcinek po rewolucjach. Tak wygląda mój wybieg przed rewolucją, a jak będzie wyglądał po rewolucji, zobaczycie w kolejnym odcinku. No to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie pytania, jakieś macie pomysły, pomysły na kolejne filmiki, też dajcie mi znać. Może jakieś majsterkowe, a może jakieś po prostu poradnikowe. Chociaż mówię, ja na razie chomika nie mam dość długo. To jest ledwo dwa, trzy tygodnie. Czy wiem, kiedy kupiłem, ale teraz nie chce mi się liczyć, <laughs> ile to już czasu minęło. Tyle. Zachęcam Was do dania łapki w górę, napisania komentarza i udostępnienia filmu swoim znajomym. Ja się żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie. I do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!